Gościem Polski Rolnej jest dzisiaj prezes Jarosław Malczewski. Rozpoczynamy kolejną tygodniówkę z prezesem Malczewskim. Mam nadzieję, drodzy słuchacze, że nie jesteście znudzeni nami. Zapraszam do lajków, zapraszam do dyskusji. Jaka jest obecnie sytuacja na rynku?
Tak, jeśli chodzi o sytuację bieżącą, to przede wszystkim trzeba omówić, jak wygląda stan produkcji mleka zarówno w Polsce, jak i w Unii Europejskiej. Produkcja mleka w Polsce cały czas rośnie, natomiast w Unii Europejskiej w tej chwili odnotowano również wzrost. Jeśli chodzi o skumulowane dostawy od stycznia do sierpnia bieżącego roku, one były w Unii Europejskiej niższe o 0,4%. Natomiast po doliczeniu miesiąca września te dostawy za 9 miesięcy w stosunku do roku poprzedniego są praktycznie równe, a więc produkcja mleka wzrasta. Wzrasta przede wszystkim w Polsce, w Irlandii, ale i w ostatnim czasie odnotowano wzrost produkcji w Niemczech i we Francji. Natomiast jeśli chodzi o sytuację cenową, mamy do czynienia z jakąś tam stabilizacją, a nawet już lekką poprawą. Trochę podrożała śmietana przerzutowa, natomiast cena mleka przerzutowego jest cały czas na poziomie około złoty 50 do złoty 60 za 1 litr. Ceny masła też drgnęły, już nie jest to 20-21 zł, a niektóre mleczarnie sprzedają nawet za 23 zł.
Poprawiam, nawet prawie 24 zł.
Prawie 24 zł, natomiast to zależy od pozycji w sieciach handlowych, dlatego że im ona silniejsza, tym wyższa cena. Natomiast jeśli chodzi o pozostałe produkty mleczarskie, one są cały czas na niskim poziomie, to jest odtłuszczone mleko w proszku kosztuje około 8 zł za 1 kg, a kilogram sera Gouda kosztuje 10, 15 do 16 zł. Natomiast ser jest tani, polskiej.
Znaczy polskiej gołdy, bo nie gołdy z Niemiec.
Tak, Gouda niemiecka kosztuje już w Polsce 12 zł, a Gouda holenderska kosztuje jedynie 10 zł, a więc mamy tu do czynienia z ponadnormatywnym importem produktów mleczarskich również wewnątrzwspólnotowym, który tu z całą pewnością sytuacji na rynku nie pomaga, dlatego że pojawia się konkurencja w niższych cenach, a więc dochodzi do zrównania cen.
Ceny, a ceny skupu.
Tak, jeśli chodzi o ceny skupu, to one Z całą pewnością spadają, to widać i te obniżki cen w październiku były jeszcze, bym określił, niewielkie, bo od 5 do 30 groszy za litr. Natomiast jeśli chodzi o listopad, to te ceny spadły w większości około 25, a nawet 30 groszy za 1 litr. Natomiast warto podkreślić, że ta obniżka zarówno październikowa i listopadowa, ona nie wynika de facto ze spieniężenia artykułów mleczarskich w październiku i w listopadzie, tylko jest konsekwencją strat czy też ujemnego wyniku finansowego w spółdzielniach mleczarskich generowanych mniej więcej od kwietnia tego roku. W momencie, kiedy to przeliczymy, czyli policzymy średnie ceny mleka w skupie i policzymy ceny produktów mleczarskich, to jesteśmy w stanie mniej więcej określić wartość mleka w skupie. I ta wartość mleka w skupie od kwietnia była mniej więcej 5-8 groszy zbyt wysoka w zależności od kategorii produktowych, a zatem mleczarnie teraz się obudziły w tym ostatnim kwartale 2025 roku i ten ujemny wynik finansowy będą próbowały zmniejszyć.
No, było to też konsekwencja walki o mleko przecież i przyciągania dostawców. To była, można powiedzieć, gra ekonomiczno-polityczna,
Absolutnie.
ponieważ no, po prostu każdy chciał mleka, bo trzeba powiedzieć, że eksperci wieścili to ho, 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 jacy eksperci, że pod koniec roku to będzie nawet 3 zł za litr.
No tak, no właściwie analitycy bankowi mówili jednym głosem, była to cena 2,75 za 1 litr, później ona została...
Nie, no nie, przepraszam, jeżeli liczyli premie świąteczne to z grudniowej wypłaty, to nawet cena 3 zł, blisko 3 zł była pewna jak w banku.
To prawda.
Tylko okazało się, że jak w banku rosyjskim.
Tak. <laughs> Niestety tak jest. Także tu niestety te obniżki są przykrą koniecznością i wynikają bezpośrednio z rachunku ekonomicznego.
Skończyła się chyba troszeczkę dominacja wyrobów amerykańskich. No ale od 1 stycznia może się zacząć znowu, bo wchodzi układ o bezcłowym, że bez cła będą amerykańskie produkty mleczarskie. A skąd się wzięła ta nadwyżka produktów mleczarskich na rynku światowym ze Stanów Zjednoczonych? Czy chodziło tylko o nadprodukcję?
Przyczyn tu należy szukać dwóch, a właściwie je wskazać. Pierwsza to wzrost produkcji mleka w Stanach Zjednoczonych rok do roku o 1,7%. Druga przyczyna to Utrata rynku chińskiego dla rynku amerykańskiego, który był rynkiem istotnym. A trzecia, i ta, która jest najmniej komentowana w środkach masowego przekazu, to stan rezerw strategicznych Stanów Zjednoczonych. Tu przyczyn, czy właściwie początek, tak zwane jaskinie sera.
To się jakoś inaczej nazywa.
I tu początek tego typu zjawiska miał miejsce w latach 70. poprzedniego wieku, czyli w trakcie urzędowania prezydenta Cartera. W tamtym czasie w Stanach Zjednoczonych był kryzys na rynku mleka, a Jim Carter, chcąc ratować sektor mleczarski,
Który był rolnikiem, plantatorem orzeszków ziemnych, znanym,
tak, tak jest. Tak, w tamtym czasie wyasygnował 2 miliardy dolarów na pomoc dla mleczarni, która de facto trafiła do rolników i w ten sposób skupiono 600 tysięcy ton serów. Sery wraz z masłem i innymi produktami, takimi jak odtłuszczone mleko w proszku, zmagazynowano w byłych kopalniach, dlatego że były tam odpowiednie warunki wilgotności i temperatury. Co ciekawe, dopiero w latach 80. Poziom tych rezerw zmniejszył się trzykrotnie, więc to około 200 tysięcy ton. Natomiast co ciekawe, ten poziom ponadnormatywny, a więc przekraczający 600 tysięcy ton, był notowany w latach...
ale łącznie z serem i samego sera.
Nie, samego sera. Samego sera 600 tysięcy ton. Co ciekawe, w latach 2008, 2009 i 2015, 2016 te rezerwy były również w tej wysokości, a więc ponad 600 tysięcy ton, licząc od serów twardych. A więc w tym czasie, w tym latach 2008, 2009 i 15-16 był również kryzys na rynku mleka. W tej chwili mamy też kryzys i te rezerwy, zgodnie z tym, co podaje się na amerykańskich stronach, samych serów twardych mają 635 tysięcy ton.
A masła?
Podobne ilości. Podobne ilości i podobne ilości są odtłuszczonego mleka w proszku. A więc przyczyna jest taka, że te rezerwy muszą być uwalniane, bo środków potrzeba. Prezydent Donald Trump jakby zarządził, czy wskazał, że te rezerwy trzeba zwalniać, dlatego że środki są potrzebne między innymi na ubezpieczenia dochodów rolniczych, a więc na te rekompensaty w ramach programu Farm Bill i w konsekwencji te nadwyżki trafiały do Unii Europejskiej czy też do Polski. Oczywiście do Polski nie drogą morską, a drogą kołową.
Znaczy, Via Hamburg lub inne porty. Czy można streścić to jednym zdaniem? Jaskinie sera, jaskinie Cartera, tak?
Tak, bo tak to zostało nazwane.
W jakiej wielkości spadną ceny? Bo słyszałem, że największa obniżka była Friesland Campina, ceny gwarantowanej.
Obniżki w tym właściwie potentacie na rynku mleka w Europie sięgnęły do poziomu 37 eurocentów za kilogram, a więc jest to około złoty 62 za 1 litr. Natomiast do jakiego poziomu ceny spadną, to trudno w chwili obecnej powiedzieć. To będzie zależało od sytuacji finansowej konkretnych firm. Natomiast nie sądzę, żeby cena mleka w skupie osiągnęła poziom ceny mleka przerzutowego. Raczej byłbym tu zdania takiego, że w listopadzie cena spadnie o około 20 groszy i pewnie z 10 groszy w grudniu.
Zależy, no, 10, no ale będą premie poza piątnicą w Polsce?
Nie sądzę, dlatego że większość firm ma w tej chwili skumulowaną stratę w tym roku, a więc w najlepszym przypadku wyjdą na zero.
No ja nie sądzę, bo ja się nie boję o tyle o straty, bo straty to można spółdzielczym zyskiem lub spółdzielczą stratą. Boję się, że prawdziwe oblicze będzie sytuacji finansowej poszczególnych zakładów mleczarskich, jeżeli będą zagrożone wypłaty za mleko, za ceny skupu, tak, czy wynagrodzenia dla pracowników, bo ja mam pytanie o płynność finansową polskich zakładów mleczarskich, polskich firm i z tym może być zagrożenie. Ja pamiętam, że lata 90., kiedy po prostu były opóźnienia w płaceniu za mleko albo w 3-4 ratach się płaciło. Ale jestem przekonany, że do tego nie dojdzie. Natomiast chwalenie się zyskiem lub stratą, no nie ma rentowności w polskim przemyśle mleczarskim, panie prezesie.
Ta rentowność jest niska, no nawet w latach poprzednich to jest 1,6, 1,7%, więc no to
Nie, no bo już 1% to jest dobra rentowność.
tak. Także to w tych dobrych latach tak było, także ta rentowność jest niska, a więc no, rentowności nie ma. No, na zachodzie, w Niemczech ta rentowność jest przynajmniej 7-8-krotnie większa.
A co będzie, jak od 1 stycznia towary amerykańskie znowu się pojawią? Od 1 stycznia, myślę pod koniec stycznia, bo te do 15, do końca stycznia to jest to taki zastój umowny, to jest wszystko. Dopiero na początku lutego, pod koniec stycznia dowiadujemy się, jakie ceny.
Wiele będzie zależało od porozumienia prezydenta Donalda Trumpa z Chinami, dlatego że jeśli do tego porozumienia dojdzie, to wówczas te nadwyżki trafią do Chin. Wprawdzie Chiny cały czas mają kryzys na rynku mleka i ta cena mleka jest cały czas na bardzo niskim poziomie, około złoty 60 za litr i sami zmagają się z kryzysem wewnętrznym. Natomiast cały czas są importerem artykułów mleczarskich i miejmy nadzieję, że do tego typu rozładowania nadwyżek dojdzie, bo póki co to cena masła w Stanach Zjednoczonych jeszcze spadła. W ubiegłym tygodniu było to 13 zł, w tej chwili jest już 12 zł i 50 groszy.
Ile wynosi?
W dolarach jest to 3470 dolarów za jedną tonę. Natomiast co ciekawe, w tym samym czasie, w okresie badanym w Unii Europejskiej było to 6800 dolarów, a więc różnica jest dwukrotna, a dwukrotna różnica sprowokuje import, dlatego że jest zbyt duża różnica w cenie.
Zawsze sprowokuje import. Czyli można powiedzieć, że tam, że różnice żeby powinny być między cenami polskimi i amerykańskimi, a żeby nie doszło do importu 4-5 zł na kilogramie co najwyżej.
Tak, natomiast jeśli już zatrzymujemy się na chwilę przy Stanach Zjednoczonych, to warto też wspomnieć raport, który pojawił się na temat Unii Europejskiej na amerykańskich stronach. Raport ten mówi o stanie mleczarstwa w Unii Europejskiej i przedstawia to w dość pesymistycznych barwach. Otóż w wyniku tej transformacji Zielonego Ładu i innych dobrostanów produkcja mleka spadnie kilkanaście procent w najbliższych 10 latach, a z kolei Unia Europejska w przeciągu 10 lat straci pozycję lidera jako największego eksportera artykułów mleczarskich, a eksport z Unii Europejskiej do krajów trzecich może spaść nawet o 50%.
No ale to nie tylko Zielony Ład. Bracia z Ameryki też trochę nam pomogą z USA.
Tak, tak. Tu konkurencja jest wyjątkowo silna.
Mimo że na świecie właściwie w żywności jest deficyt białka.
Tak, jest deficyt białka i to zostało też wspomniane na szczycie mleczarskim w Chile, z którego wynika, że w 2050 roku światowy deficyt białka mlecznego będzie wynosił aż 70%. A więc może powstać głód, powstanie deficyt i świat będzie walczył o żywność, a w niedalekiej przyszłości pewnie również o wodę.
Bez wody nie ma mleka.
Bez wody nie ma mleka.
Dziękuję, panie prezesie, za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Mam nadzieję, że za tydzień będziemy
Tak jest. Z lepszymi informacjami.
lepszymi informacjami. Drodzy nasi słuchacze, popełniłem dwa takie błędy, mówiąc o pani profesor Cichosz w poprzedniej rozmowie. Otóż pani Cichosz nigdy nie powiedziała, że tam żywność, mięso ma trwałość 28 dni. Tego żądają wielkie sieci. Zdaniem profesor Cichosz, znaczy ty powiedziałeś, że powiedziałaś, że po tam 5 dniach 30% wołowina traci na wartości. To pani profesor Cichosz też powiedziała, to przetoczyliśmy.
Ale zdaniem pani profesor Cichosz ta wołowina sprowadzona drogą morską będzie praktycznie pozbawiona wartości i będzie niejadalna. I nawet w tym chyba terminie 28 dni nie zostanie rozprowadzona, bo ten termin to wymagają wielkie, wielkie sieci. Jej zdaniem tylko budowa lotnisk, jak w Norwegii, i rozprowadzenie jej w ciągu 48 godzin po całym świecie może sprawić, że zachowa ona walory odżywcze. Ale to wtedy kosztowałaby 200 zł za kilogram, jak nie więcej. A wołowina, jej zdaniem wołowina z krajów Mercosur, szczególnie z Argentyny, ma być tania, żeby wyprzeć wołowinę europejską, a potem ta wołowina importowana z dużym śladem węglowym, wołowina niejadalna, będzie droga, bo Europa będzie pozbawiona swojej wołowiny. Chciałbym wspomnieć jeszcze o drugim temacie, o serku homogenizowanym, naturalnym według starej receptury stosowanej w polskich mleczarniach. Według pani profesor ten serek ma lepszą konsystencję, kilka razy większą zawartość białka niż serki homogenizowane, naturalne, robione na zagranicznych licencjach. Ale te serki na zagranicznych licencjach są tańsze, ale nie są tak odżywcze, szczególnie dla dzieci. I taki charakterystyczny przykład powiedziała pani profesor Cichosz, że jak polski serek homogenizowany, no to najwyżej usta bobasa są uwalane, a jak zagraniczny, no to płynie całe ubranie i śliniaczek jest zaważony serkiem, którym zagranicznym, typu zagranicznego, który ma konsystencję jak śmietana. Dziękuję, do zobaczenia, przepraszam za błędy.